Witajcie kochani w kolejnym dniu naszych rozważań. Mam na imię Paulina z Przymierza Miłosierdzia w Warszawie i dzisiaj mamy 18 marca i rozważamy Ewangelię według świętego Jana, rozdział 5, wersety od 31 do 47. Pomódlmy się. Przyjdź Duchu Święty i naucz nas prawdy, naucz nas prawdy o sobie samych, naucz nas tą prawdę przyjmować i dawaj nam odwagę do tego, aby świadczyć właśnie o tej prawdzie, o tej prawdzie, która tak naprawdę nas uwalnia, która buduje nas, która daje nam siłę i oczyszcza nas. Potrzebujemy Ciebie, Duchu Święty. Przyjdź dzisiaj do tego dnia, daj nam siłę. Daj nam siłę do przeżycia Jego. Przyjdź, Duchu Święty. Gdybym ja wydawał świadectwo o sobie samym, świadectwo moje nie byłoby prawdziwe. Jest ktoś inny, kto wydaje świadectwo o mnie, a ja wiem, że świadectwo, które o mnie wydaje, jest prawdziwe. Wysłaliście poselstwo do Jana i on dał świadectwo prawdzie. Ja nie zważam na świadectwo człowieka, ale mówię to, abyście byli zbawieni. On był lampą, co płonie i świeci, wy zaś chcieliście radować się krótki czas jego światłem. Ja mam świadectwo większe od Janowego. Są to dzieła, które Ojciec dał mi do wypełnienia. Dzieła, które czynię, świadczą o mnie, że Ojciec mnie posłał. Ojciec, który mnie posłał, on dał o mnie świadectwo. Nigdy nie słyszeliście ani Jego głosu, ani nie widzieliście Jego oblicza. Nie macie także Jego słowa trwającego w was, bo wyście nie uwierzyli temu, którego On posłał. Badacie pisma, ponieważ sądzicie, że w nich zawarte jest życie wieczne. To one właśnie dają o mnie świadectwo. Przecież nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. Nie odbieram chwały od ludzi, ale poznałem was, że nie macie w sobie miłości Boga. Przyszedłem w imieniu Ojca mego, a nie przyjęliście mnie. Gdyby jednak przybył ktoś inny we własnym imieniu, to byście go przyjęli. Jak możecie uwierzyć, skoro od siebie wzajemnie odbieracie chwałę, a nie szukacie chwały, która pochodzi od samego Boga? Nie sądźcie jednak, że to ja was oskarżę przed Ojcem waszym. Oskarżycielem jest Mojżesz, w którym wy pokładacie nadzieję. Gdybyście jednak wierzyli Mojżeszowi, to byście i mnie wierzyli. O mnie bowiem on pisał. Jeżeli jednak jego pismom nie wierzycie, jakże moim słowom będziecie wierzyli? Oto słowo Boże, Bogu niech będą dzięki. Świadczyć o miłości Boga. Tak prawdziwie świadczyć o miłości Boga, żeby Bóg mógł potwierdzić to nasze świadectwo, potwierdzić to nasze świadectwo czynami, potwierdzić to nasze świadectwo chwałą, która właśnie objawia się w Jego dziełach. Ten fragment jest bardzo mocny. Jezus dzisiaj wyrzuca niewiarę, wyrzuca ludziom, wyrzuca nam tak naprawdę, Tobie i mnie, to, że nie ma we mnie miłości. On cały czas mówi o tym, żebyśmy trwali w tej miłości, trwajcie miłości, wytrwajcie w miłości, a dzisiaj mówi wprost, wy nie macie w sobie miłości. Matka Teresa z Kalkuty, robiąc czynności dnia codziennego, świadczyła o Jezusie, świadczyła o Jego miłości i ludzie niewierzący mówili, że oni patrząc na nią widzą, że Bóg jest dobry i oddawali Jemu chwałę i chcieli przyjmować tą wiarę, bo widzieli dobrego człowieka. My czasami mówimy bardzo wiele, te nasze słowa są pełne mądrości, pełne tu, stąd są zaczerpnięte z Biblii, a często tak naprawdę nie ma w niej ani wiary, ani prawdy, ani nadziei. I Pan Bóg mówi mocno, nie? A przecież nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. Żeby słowo, które dajemy, które rozważamy, dawało życie, musi być połączone właśnie z tą wiarą i z prawdą. Musi być wprowadzane w życie, w dzieła. No to więc jakie zadanie na dzisiaj? Poproś dzisiaj Boga i ja też będę prosić o to, aby dzisiejszy dzień, od dzisiaj, żeby każdy dzień, każda moja praca wykonana była wykonywana tak, aby ludzie mogli zobaczyć w niej Boga, zobaczyć we mnie Boga, żeby mogli zobaczyć, że coś jest niezwykłego w tym sposobie, jaki pracuję, jaki rozmawiam, jaki dzielę się sobą. Niech to będzie prawdziwe. Proście Boga, żeby On wypełnił wasze miejsca pracy. Zaproście Go dzisiaj do tych miejsc, do każdego miejsca, w którym jesteście, w którym przebywacie. Aby On wypełnił je swoją chwałą i aby ludzie, patrząc na nas, Jemu właśnie tą chwałę oddawali. O to Cię proszę, Panie Jezu Chryste, dzisiaj. Dzięki.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.